Typowy bałtycki obiad. Ale mam gofra z misiem. Są twoje. A ja już liznąłem. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Jesteśmy w Sztutowie nad morzem. Szukamy rybki.
U Tadka patrz.
O, u Tadka, to tutaj. Idziemy od razu, czy chcesz najpierw nad morze?
A ty?
Mi obojętnie.
To chodź nad morze może od razu.
Strasznie wieje na plaży. Ogromniaste bałwany. Nic tam nie mówiłem, byście nic nie usłyszeli przez ten mój mikrofon. Tutaj już o wiele lepiej. No i zimno, zimno. Nie jest to pogoda na opalanie czy kąpanie się w morzu. Idziemy na tą rybę. Ja już głodny. Bardzo głodny. Typowy bałtycki obiad. Filet z dorsza w panierce, frytki z mrożonki, panierce dość tłustej, nie oszukujmy się, i zestaw surówek. No ryba nie spełniła moich oczekiwań. Lokal sztutowy został nam polecony przez znajomego i troszkę chyba się nie zrozumieliśmy, czego my oczekujemy. Sama ryba w sobie smakowała dobrze. Nie da się zarzucić temu dorszowi czegokolwiek, ale był w okropnej panierce tłustej strasznie. Nie wiem, na jakiej to fryturze było smażone, ale
A ją wygrzebała.
no, było to straszne. Sonia zrobiła dobrze i od razu w ogóle wygrzebała po prostu rybkę, zostawiając panierkę. I ja gdzieś połowę ryby zjadłem z panierką, później sobie też dałem spokój. Frytki też beznadziejne, typowa mrożonka w sumie. Surówki dobre, to na plus. Poza tym, no słabo, słabo, nie polecam generalnie.
Ale mam gofra z misiem, bitą śmietaną. Jakiś taki tutaj gofrownica się wylewa chyba. Zaraz sobie siądę. Piękny miś jest. Gofry z bitą śmietaną. Bita śmietana z aerozolu. Widać i czuć. Sztuczna, że nie wiem. A ja same gofry. Powiedzieć, że jadłem lepsze, to nic nie powiedzieć. No szału nie ma.
Z chęcią bym teraz dała tobie buzi. Piękny jesteś.
Gofrów, których jadłem obok, nie z tego samego lokalu, tylko tam parę obok, też nie polecam. Bita śmietana z aerozolu, niesmaczna i do tego bardzo słabe ciasto. Także no. W Sztutowie dobrze chyba nie zjecie, a jeśli uważacie, że da się zjeść dobrze w Sztutowie, no to piszcie w komentarzach. Takie lody z cukierni Ptyś w Sztutowie. Tradycja od 71 roku. Tym razem nie zmyślam. To prawda. Są twoje. A ja już liznąłem. W tej cukierni są tylko 3 smaki dostępne w ogóle. Wziąłem więc wszystkie 3, żeby się nie rozdrabniać. Na górze mam jagodę. I to są super lody, naprawdę. Smakują jak taki koktajl jagodowy. Mleczny koktajl jagodowy. Rewelacja. Niżej mam truskawkę i z truskawką jest ta sama sprawa, bo smakuje jak mleczny koktajl truskawkowy. Bardzo dobre lody. Najlepsza rzecz, którą dzisiaj zjedliśmy. Jak dojdę do waniliowych, to wam powiem. Te lody waniliowe już nie były tak smaczne, w ogóle nie smakowały mi za bardzo. Były takie, no sztuczne dość, tak smakowały jak sztuczne lody. Drugi raz bym ich nie zamówił. Jagodowe i truskawkowe były rewelacyjne. Jedna gałka za 2,50, śmiało. Jeśli będziecie w Sztutowie kiedykolwiek, no to cukiernia Ptyś i fantastyczne lody. Ryba z frytkami słaba. Gofry fatalne. Ryba w ogóle kosztowała jedna porcja już z frytkami, surówką 36 zł. Zapłaciłem 72 zł za cały obiad. Za obiad, którego nie dojedliśmy, bo te frytki były fatalne. Panierkę odrzuciliśmy z tej ryby. No nie, to nie było smaczne jedzenie. A kosztowało bardzo dużo w sumie. No, znaczy ryby są droższe zazwyczaj, nie? No ale tutaj 36 zł za jedną taką porcję, no to mi się wydaje dużo, za dużo. Przynajmniej 10-15 zł to danie mogłoby być tańsze.
No ale wiadomo, byliśmy nad morzem. Niby Sztutowo nie jest aż tak turystyczne jak, nie wiem, Krynica Morska czy Stegna obok. Gofry tanie, bo za 6 zł, aczkolwiek wolałbym wydać 16 zł i zjeść porządnego gofra z porządnego ciasta, z porządną bitą śmietaną, a nie jakąś taką z aerozolu sztuczną i fuj. Totalnie fuj, fuj, fuj. Niedobrą bitą śmietaną. Tutaj można sobie postawić pytanie, czy jedzenie w kurortach nadmorskich musi być aż tak fatalne, bo generalnie jak przeszliśmy się po tych lokalach przy plaży w Sztutowie i popatrzyliśmy, co jedzą inni ludzie, no to ta ryba wyglądała wszędzie tak samo, wszędzie wyglądała tak samo źle, tak samo tłusto, więc to nie jest problem tylko tego lokalu u Tadka, tylko to jest generalnie problem polskiej gastronomii nad morzem, nad Bałtykiem. Także jeśli coś jeść w Sztutowie, to lody, lody w cukierni Ptyś, a ja dzisiaj się może pożegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!